Witam słuchających. Korzystam z orędzia miłosiernej miłości do małych dusz. Pragnę przeczytać fragment z trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Jest to rozważanie Małgorzaty. Posłuchajmy razem. Jezus jest obecny ciałem i duszą w świętej Eucharystii. Cóż za pokora Boga, by umniejszyć się w tabernakulum całego świata przez miłość do biednych stworzeń, troszczących się bardziej o to, czym myślą, że są, gdy tymczasem są przeciwieństwem tego, czym być powinni. Człowiek w swej pysze nie lubi tego, co pokorne, bo jest tego przeciwieństwem. Jezus nie dość jest kochany, nie dość szanowany w swym sakramencie miłości. On chce nas zbawić, a my wolimy ignorować tę miłującą obecność, która nas wzywa. Myślę o braku szacunku, z jakim przyjmuje się nieskończoną miłość, by w rezultacie zadać sobie pytanie: a gdyby Bóg był tutaj, przede mną, widoczny dla moich oczu, czy ośmieliłabym się zbliżyć do Niego, dotknąć Go, objąć? O nie! Padłabym twarzą do ziemi. Po co te słowa? Po to właśnie, by dowieść, że Jezus Eucharystyczny jest Bogiem niewidzialnym. To prawda, lecz rzeczywistym. Kto ośmieli się pretendować lub wątpić o rzeczywistej obecności, ten grzeszy przeciw duchowi, miłości i prawdy. Również dlatego, że ich oczy kontemplują jedynie maleńki płatek hostii. Nie mają oni świadomości, że to właśnie Bóg przychodzi do nich. Nie byłoby tak, gdyby ich oczy mogły zmaterializować ciało i krew Chrystusa.
Posuwają nieświadomość do tego stopnia, że biorą w swoje ręce sublimowane ciało Zbawiciela. W swej pokorze Jezus milczy, lecz nie przestaje być przez to mniej groźne, mimo Jego miłości do ludzi. On zna ich grzechy, ich egoizm. Trzeba być Chrystusem, by pragnąć za wszelką cenę przekazać ten ogień, który spala go w jego więzieniu miłości. I czeka dobrowolnie, cierpliwie i znosi spotkania moralne zdegradowane, bo nie uznaje się już Boga inaczej, jak powierzchownie, bez zaangażowania. Przyjmuje się Go, a zaraz potem zapomina. Tak, trzeba być Chrystusem, żeby znieść pychę człowieka, który stawia się na równi ze swoim Bogiem. Wypowiadam tu, przed moim Jezusem, wszystko, co czuje moje serce. On jest Bogiem i jako Bóg ma prawo do wszelkich względów. Poza tym moje serce cierpi, widząc, jak się Go przyjmuje. Tego, który czeka, by nas nakarmić chlebem życia, samym sobą. Myślę o tej czułości, z jaką na mnie czeka, o tej dobroci, która mi się daje, o tym, czego On pragnie ode mnie. Myślę, że czas już, by świat zrozumiał, że Eucharystia, święta Eucharystia, to nie jest kawałek bezwładnego chleba, lecz to Bóg żywy i mocny, pragnący się dawać, zatrwożony obojętnością, która go otacza. Bóg, który pozwala, by nim manipulowano.
Często aż do świętokradztwa. Bóg miłości, który woła, a którego się nie słyszy lub którego nie chce się słyszeć, gdyż dla wielu jest on intruzem. On chce nam ofiarować niebo, my wolimy ziemię. Tę ziemię skażoną grzechem, budzącą odrazę z powodu przemocy i zła, które ją zamieszkują. Jezus jest cudownym wcieleniem miłości, ale kiedy trafi to wreszcie do świadomości? Czułość, pokora, wiara, miłość to Jezus w Eucharystii, w świętej Eucharystii. A w tej maleńkiej hostii to Bóg przed nami, to Bóg przychodzący do nas, to Bóg w majestacie miłości, która potrafi i może tylko kochać. Tak więc moje serce błaga tych wszystkich, którzy pewnego dnia czytać będą te słowa, by wzięli pod rozwagę to, że Bóg i maleńka hostia z tabernakulum to jeden prawdziwy Bóg, że nasze ręce są niegodne, by go dotykać. Kiedy Mojżesz zapragnął zbliżyć się do gorejącego krzewu, rozległ się głos. Zdejmij najpierw sandały, nim zbliżysz się do mnie. To nie chodzi tylko o nasze sandały. To nasze grzechy, zarozumialstwa, pychy i tyle innych, zbyt licznych, by je wymienić. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie. Powiedz jednak tylko słowo, a uzdrowiona będzie dusza moja. Jezus odpowiada Małgorzacie, ale i dla nas. Przyjdźcie do mnie z dziecięcym sercem, a dam się wam z moim sercem Boga. Nigdy nie będziecie mnie dość kochać, lecz strzeżcie się, by mnie nie obrażać.